Pośród czterech pięknych gór w limanowskim powiecie leży miejscowość, o której być może jeszcze nie wiecie. Zwie się Dobra i pomimo, że niewielka, kocham ją za spokój, za ciszę, za zieleń łąk, szum strumyków, śpiew ptaków, za te piękne krajobrazy, nigdy się nie nudzące i ciągle na nowo zapierające dech w piersiach. Jest ona dla mnie domem, do którego aż chce się wracać, naszą małą ojczyzną, miejscem, w którym na chwilę możesz oderwać się od rzeczywistości, zanurzyć w piękny świat, odpocząć nad Łososiną, czyli naszą rzeką, lub zdobyć szczyt góry Śnieżnicy, Ćwilina, Łopienia czy też Mogielicy. Z każdej z nich zobaczysz krajobrazy, o jakich wielu miastowych tylko sobie marzy. Lecz nie pomyśl, że to tylko mamy. Jak zabraknie ci atrakcji, na szlak architektury drewnianej zapraszamy. Przyjedź do nas w kwietniu, spotkasz śmigłośnioków, w grudniu kolędników, w sierpniu gospodyni na dożynkowym festynie. W niedzielne popołudnia na mecz wędrujemy, gdzie w żółto-czarnych barwach klub nasz kochany L K S Dobrzankę wspólnie podziwiamy. Mamy również Orlik oraz piękny park, gdzie w słoneczne dni dzieci spotkasz mnóstwo, zaś w deszczowe dni koty bawią się, grając w piłkarzyki lub też w inną grę. Tak na zakończenie, bo o mojej miejscowości pisać mogę wiele. Powiem tylko, że dobrzy ludzie na tej wsi mieszkają i wszystkich turystów gorąco zapraszają.